Patrzcie, co oni zrobili z tą siłownią. Więc mamy nową maszynę, na którą będę. Kurde, cała siłownia zmieniona, więc wielki plus, bo ja planowałem zmienić siłownię, a teraz nie ma sensu w ogóle zmieniać. Ja wiedziałem, że... Ja już mówiłem wiele razy na filmiku, że wiedziałem, że będą jakieś remonty robić i będą zmieniać parę maszyn, ale nie wiedziałem, że aż tyle zrobią, że wszystko zmienią, wszystko jest nowe i w końcu to wygląda jak prawdziwa siłownia, a nie, że limitujesz to, co naprawdę możesz tutaj zrobić. Na przykład nie było takich maszyn jak ten hack squat. Więc dzisiaj trenujemy nogi i w końcu możemy zrobić normalną sesję na nogi, dawać sobie wszystko. No bo nawet maszyny poszły do góry, że pamiętam, jak robiłem na maszynie osiemdziesiąt kilo, mówiłem, o, robi, robię max i zrobiłem to, wycisnąłem piętnaście razy na maksie, a teraz chyba maksimum jest sto dwadzieścia pięć kilo, więc na pewno nie będziemy wyciskać maksy, to w końcu mamy nad czym pracować, więc zobaczymy, jak dzisiaj trening pójdzie na nowej siłowni, bo to, co oni zrobili tutaj, to jest niesamowite. I wszystkie ćwiczenia, wszystkie grupy mięśniowe, będę wszystko, no, wszystko nowego pokazywał, bo wszystko jest nowe, no, jak mówiłem, no, wszystko jest tutaj nowe. Więc dobra, lecimy. Najpierw hack squat. Dzisiaj nie robimy przysiady, tylko dzisiaj na tym będziemy wyciskać. No, zobaczymy, jak dzisiaj trening pójdzie. Ale dobra, ściągamy buty, bo nie mam płaskie. I najpierw robimy rozgrzewkę bez ciężara. Ja się dopiero wczoraj uczyłem, jakie mięśnie pracujesz, jak na przykład masz bliżej nogi, masz bardziej, więc różnie będziemy robić, że raz zrobimy na przykład bliżej, raz trochę dalej. Dodamy dziesiątki najpierw i spróbujemy dzisiaj dwudziestki zrobić.
Jak mówiłem wiele razy, jak widzę, że ciężar jest za lekki, po prostu przestaję w połowie i dodaję więcej ciężaru, bo ja dopiero wyciskam maksy, znaczy maksy, dopiero wyciskam do końca, jak wiem, że ciężar jest poprawny, a nie, że limituję, ile na, naprawdę potrafię. Więc dodamy piątki, jak będzie za łatwo, to damy dwudziestki. Jak będzie za łatwo i wyjdzie na luzie siedem, że bez męczenia się, to damy dwudziestki. Po prostu źle to wytłumaczyłem, <laughs> ale jak widzę, że ciężar jest za lekki, to nie daję siebie wszystko na nim, tylko po prostu daję ciężar do góry i lecę do góry. Ale niektórzy widzę, że dodawają na przykład dwudziestki, dziesiątki, lecą ciężko, ale nie lecą do samego dołu. Po prostu widzę, że niektórzy lecą do połowy i do góry i to jest dla nich za lekkie. Pójdziecie do samego dołu, to zobaczycie, jaki naprawdę ciężki ciężar jest. Ja przyszłem na tą siłownię akurat kiedy się otworzyła i otworzyli po południu, co nie, nie z rana, tylko po południu dopiero otworzyli i kurde kolejka była. Musiałem czekać aż dwadzieścia minut, aż mogłem tutaj przyjść. I potem gdzieś po dziesięciu minutach już spokojnie się zrobiło, po prostu więcej ludzi przyszło, żeby zobaczyć, jak wygląda, a nie żeby trening zrobić. Ja sobie przyszłem, testowałem wszystkie maszyny i już mam w końcu nowy plan treningowy, który będę robił na tych filmikach, więc te stare ćwiczenia, co widzieliście, to już nigdy ich nie będzie, bo wszystko jest po prostu lepiej zrobione. Na przykład na plecach już w końcu mamy takie coś pod spodem, gdzie można nogi trzymać, jak pociągasz w dół, więc po prostu wszystko jest nowe i zobaczycie kompletnie nowe treningi, bo wszystko tak dobrze jest zrobione, że w końcu nie muszę robić to, co kiedyś robiłem, tylko mogę w końcu coś nowego spróbować. Na przykład to jest, to jest coś nowego, ja nigdy tego nie robiłem.
Więc mamy tu nową maszynę, mamy tu i tu, więc wszystkie trzy na nogi. I widać, że nowsze, bo na przykład tu mamy do dwieście pięćdziesiąt kilo, tam mamy do sto dwadzieścia, a tam mamy do sto dwadzieścia, więc o wiele lepiej. Nie wiem, gdzie, ina-, gdzie indziej bym dał kamerę, jakbym tam dał, to bym dał na środku i ludzie by nie mogli przechodzić, to nie? Więc <laughs> mogłem jeszcze tu w sumie dać, tylko że GoPro łapie tyle pokoju, żebyście widzieli tutaj z tyłu, byście widzieli tutaj, to by tak by fajnie nie wyglądało, więc już najlepiej tutaj dać, ale no, lecimy jak najniżej, chyba tutaj, więc nie da się do samego dołu, bo ostatnio na starej maszynie mogłem do samego dołu lecieć, a teraz to nie dam rady, bo akurat jeszcze ustawili jeszcze niżej, więc no, niech tutaj będzie. I damy na osiemdziesiąt kilo, bo na poprzednich filmikach robiliśmy sto czterdzieści, ale zobaczymy jak nowa maszyna. Zobaczymy jakie to uczucie. Czy tak samo będzie? <laughs> Nie wiem dlaczego, nieważne czy to jest ten sam ruch, jak są nowe maszyny, to zawsze inne takie uczucie. A dobra, lecimy. Rozgrzewka. Czuję, że mogę jeszcze niżej. O jedno. O, gdzie? Tutaj. O, dobra. No i super. Dobra, damy na sto... sto... Albo sto, albo sto dziesięć, nie wiem. Zrobimy sto dziesięć. Bo jak wiem, że potrafię sto czterdzieści zrobić chyba pięć razy, to wiem, że na pewno sto dziesięć dam radę co najmniej dziesięć razy zrobić. Ale jak mówiłem, zrobimy sto dziesięć, nie wiem, gdzieś pięć razy, zatrzymamy się, damy na sto dwadzieścia znowu gdzieś pięć razy i po prostu chcę się zatrzymać tam wtedy, kiedy będzie, będę wiedział, że to jest maksymalny ciężar, który mogę wycisnąć pięć razy, bo nie chcę siebie dawać wszystko na tych mniejszych ciężarach, jak wiem, że mogę więcej. A miałem zmieniać siłownię, a teraz zostaję tutaj. <laughs> Dobra, sto dziesięć kilo, lecimy. Dobra. Ciężej wyszło, ale i tak lecimy do góry. Po prostu też mówiłem kiedyś na filmiku, że Nie na każdej sesji będziesz miał tyle samo siły, czasami masz te gorsze dni, ale ważne, żeby po prostu jak najbardziej intensywnie trenować, niż na przykład wyciskać najwięcej, co nie? Dobra, sto dwadzieścia. Szczerze też mam takie coś, że jak lecę ciężej, to mi łatwiej idzie, bo na przykład jak widzę, że mam lekki ciężar, to ja mniej siebie daję, bo już mam takie podejście, o, to będzie za łatwe. A na przykład jak daję ciężej, to wiem, że nie, mo- nie może mi źle pójść, bo ryzykuję na przykład kontuzję. Takie, takie myślenie mam, co nie? Że dobra, już jesteś tutaj, to musisz to wycisnąć, inaczej źle pójdzie. Znaczy źle pójdzie, źle się skończy. Więc po prostu czasami jak ciężej się wyciska, to może tobie lepiej iść, dlatego że jesteś bardziej skupiony na ciężaru, bo jak jest lekki ciężar, to po prostu masz już podejście, że o dobra, już tyle razy robiłem ten ciężar, że go wycisnę, a na przykład dajesz ciężej, zaskok- zaskakujesz swoje ciało i już jest bardziej takie, dobra, muszę się bardziej skupić na tym, żeby to wycisnąć i wyciskasz i o wiele lepiej ci idzie, co nie? Więc na przykład teraz robię sto dwadzieścia, sto dwadzieścia już robiłem wiele razy, więc ja też pewnie mi tutaj trochę gorzej pójdzie, ale na przykład jak dam na sto czterdzieści, to już lepiej mi pójdzie, więc po prostu zobaczymy, jak pójdzie z tym, ale po prostu mam takie teraz podejście, że dobra, już robiłem to tyle razy, nie chcę się wydawać wszystko nad tym, już mam numer w głowie, ile chcę zrobić, a jak się ma numer w głowie i tyle już razy wyciśniesz, to potem przestaniesz, więc po prostu nie można sobie mówić, ile zrobisz, bo inaczej jak dojdziesz do tego punktu, to po prostu przestaniesz wyciskać. Po prostu leźcie do maksa cały czas, a nie, że ustawisz sobie już numer, o, zrobię tyle, to potem jak już zrobię tyle, to wtedy przestanę. sto dwadzieścia. Albo nie, wiecie co? Lecimy od razu na sto trzydzieści. No, sto trzydzieści kilo. Dobra, damy na sto czterdzieści, bo czułem, że mogłem więcej dać, ale no. Na tamtym filmiku chyba wycisnąłem sto czterdzieści trzy razy albo cztery, więc zobaczymy, ile te-, teraz wycisnę. Dobra, sto czterdzieści kilo. Jedyny sposób, co ja pobiję te trzy razy, t-, które wycisnąłem w tamtym tygodniu, to jak nie ustawię sobie numerku, tylko po prostu lecę do maksa i nawet nie liczę, ile razy mi wyjdzie, po prostu wyciskam i wyciskam, co nie? Bo tak to będę miał w głowie, dobra, już pobiłem, to już przestanę. Nie. Ale w sumie jak zrobimy pięć, to damy na sto pięćdziesiąt, bo chcę dobić te dwieście pięćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt to jest tutaj maksymalny teraz. Nie wiem, ile ostatnio było, a teraz dwieście pięćdziesiąt jest maksymalny ciężar na tej maszynie, więc zobaczymy, jak pójdzie. Mój cel jest, że na koniec roku, nie, Za rok, w maju dwa tysiące dwudziestego piątego, żeby wycisnąć dwieście pięćdziesiąt na tym. W sumie ja teraz do Polski lecę niedługo, dlatego się trochę wkurzyłem, że dopiero teraz otworzyli tą nową strefę, ale w Polsce też będę nagrywał filmiki, tylko że nie będzie tych maszyn, tylko będą inne. Tam też są dobre w sumie. Ja zawsze mówiłem, że ja wolałem siłownię w Polsce, ale no, raczej tu wrócę do Anglii. Ja planowałem zostać w Polsce, ale raczej tu wrócę i będziemy tutaj znowu trenować. Ale przez cztery miesiące będziecie mieć sesję z Polski, więc będzie fajnie się oglądało. I najlepiej będzie to, że nie będę gadał po angielsku z każdym, jak tutaj, tylko po polsku. <laughs> I to będzie dziwne, no bo czasami takie głupie rzeczy mówię na filmikach, które nie będę mógł mówić w Polsce, dlatego że każdy mnie zrozumie i wyjdę na, wyjdę na debila. Tutaj to mogę sobie gadać co jak chcę, nikt mnie kurde nie rozumie. Dobra, sto czterdzieści. Kurde, myślę nad tym, czy nie zrobić sto pięćdziesiąt, bo jak zrobię sto czterdzieści, to jak wyjdzie łatwo, to czuję, że będę miał mniej siły na sto pięćdziesiąt. Wiecie co? Kto nie ryzykuje szampana, nie pije, damy na sto pięćdziesiąt kilo. Bo sto czterdzieści kilo już było w tytule, chyba dwa tygodnie temu, albo tydzień temu, nie pamiętam. Więc lepiej jak teraz będzie pisało sto pięćdziesiąt. Więc dobra, lecimy. sto pięćdziesiąt kilo, lecimy do maksa. Dobra, dwa razy wyszło. Szczerze, ta pierwsza seria była taka trochę połówka, potem jak poszłem na drugą serię i poszedłem do samego dołu, to wtedy już nie mogłem wycisnąć, więc... Dobra, ważne, że spróbowaliśmy, mówiłem wiele razy. Lepiej spróbować i wiedzieć, że jeszcze nie dasz rady wycisnąć, niż na przykład nie spróbować, bo potem nie wiesz, ile naprawdę potrafisz, więc sto pięćdziesiąt na razie za dużo i za to zrobimy sto trzydzieści kilo i po prostu wyciśniemy co najmniej dziesięć razy. Dobra, jednak dziesięć nie wyszło, pięć wyszło. <laughs> Więc jak mówiłem wcześniej, już maksymalny ciężar nie jest osiemdziesiąt kilo, więc nie będę wyciskał maksymalny ciężar piętnaście razy. Zobaczyli pewnie mój filmik, że o, ten osiemnastolatek wyciska osiemdziesiąt kilo na luzie piętnaście razy, musimy inne maszyny dać. To dzięki mnie mają tą nową siłownię. Maksymalny ciężar teraz to jest sto dwadzieścia pięć kilo, więc tyle na pewno jeszcze nie będziemy wyciskać. Ale osiemdziesiąt kilo powinniśmy dać jeszcze radę, ale żeby się rozgrzać, damy na, no, na trzydzieści kilo. Tym razem jest łatwiej ustawić ciężar, bo ostatnio musiałem się aż tu schylać, żeby zmieniać, a teraz to mam przy sobie. Więc jak mówię, zrobili wszystko idealnie z tą siłownią, więc się cieszę. Siedzenie tym razem ustawione na czwórce, nie na piątce. Chociaż spróbujemy na piątkę.
Jak się to ustawia? O, dobra. Piątka. I damy to na dwójkę. I dobra, lecimy z czterdzieści kilo, żeby się rozgrzać.
The world has been broke down. The world is just announced.
Myślę, że to możemy nawet na jedynkę dać. Bo jak daję na dwójkę, to szybko to uderza. Jedynka lepsza.
Final time is now.
Dobra, lecimy na sześćdziesiąt kilo, na pierwszą taką serię i no, lecimy do góry. Może zrobimy osiemdziesiąt pięć kilo, żeby po prostu spróbować nowy ciężar nad tym, bo nigdy nie było więcej niż osiemdziesiąt, więc lepiej spróbować. <clears throat> sześćdziesiąt kilo. Będziemy gadać o psychice na przykład na innym filmiku, ale po prostu jak widzę, że osiemdziesiąt kiedyś był maksymalny, to wiem, że o wiele ciężej mi wtedy poszło, jak widziałem, że to już jest maksymalny ciężar, a teraz jak widzę, że to jest w połowie dopiero jakby, to już mam takie, dobra, na luzie to wyciśniemy, więc będziemy gadaj, ba-, bardziej gadać o tym, co się dzieje tutaj w głowie na osobnym filmiku, ale dzisiaj po prostu cieszmy się z tym, że mamy nowe sprzęty, nowe maszyny i można lepiej trenować. Dobra, sześćdziesiąt kilo.
The final time to bow, but I will not get down. For you can't force me now. Awakening is clear. I could show you how. I could show you how.
No osiemdziesiąt na pewno nie wyjdzie dzisiaj. Jedyne, co nie zmienili na tej siłowni, to jest ta muzyka. U nas na przykład ta siłownia była zamknięta na trzy dni, żeby te wszystkie sprzęty tutaj dać. Więc ja poszłem na inną siłownię i tam muzyka tysiąc razy lepsza. Bo tutaj też czasami nawet oryginału nie włączą, tylko jakieś remiksy. To chyba przez to, że muszą im dużo płacić za tą muzykę, bo żeby czasami nie puścić oryginalnej wersji, to nie wiem. A na przykład tam, gdzie ja chodziłem przez te trzy dni, bo było tutaj zamknięte, to tam chyba muzyka taka z radia była, ale taka bardziej na siłownię taka muzyka. I wszystkie piosenki mnie motywowały do tego, żeby wyciskać więcej. Na przykład takie rapowe, tam jest dużo basu, a ta muzyka tutaj nie da się słuchać, ja muszę zawsze słuchawki mu-, mieć. Ale no, cóż poradzisz. Dobra, siedemdziesiąt kilo.
To fight them. I could show you how.
Dobra, damy na osiemdziesiąt, spróbujemy. I jak wyjdzie co najmniej pięć, to będzie ostatnia seria, jak wyjdzie mniej, no to damy ciężar. Na przykład na sześćdziesiąt i wyciśniemy co najmniej dziesięć. Dobra, osiemdziesiąt kilo. Zobaczymy. Strasznie chcę dać na osiemdziesiąt pięć, bo osiemdziesiąt to już robiłem kiedyś, a osiemdziesiąt pięć to byłby nowy rekord. Wiecie co? Robimy osiemdziesiąt pięć. Więc nowy ciężar. Dobra, lecimy. No i dobrze, że zrobiliśmy osiemdziesiąt pięć. Zrobiliśmy sześć chyba. Dobra, ostatnie ćwiczenie na nogi. Moje najmniej ulubione, ale dobrze działa, więc zobaczymy. Chyba pierwszy raz, że się dobrze ustawiłem tą maszynę, że w końcu czuję, w końcu czuję tam, gdzie trzeba. <laughs> Żeby dodzwonić się do oktagonu w Anglii, to kurde, czasami taka robota. Bo ja sobie zamówiłem nową koszulkę, która miała przyjść w dziesięć dni, a już mija dwa tygodnie, więc <laughs> nie wiem, gdzie ona jest. Plus niedługo lecę do Polski, więc kurde, jak przyjdzie akurat wtedy, kiedy mnie nie będzie, no to przesyłka przepadnie. Dobra, lecimy. sześćdziesiąt. Nie wiem, czy ja w życiu robiłem siedemdziesiąt kilo na tym, bo jak ćwiczenia nie lubię, zawsze limituję swój potencjał. Już to mówiłem na poprzednim filmiku, że jak widzę ćwiczenie, które nie lubię, to nigdy nie lecę ciężko. I ja nie mówię, że to jest dobra rzecz, bo to nie jest dobra rzecz. Ja po prostu jestem szczery z tym, co ja czuję. Że jak widzę ćwiczenie, które nie lubię, to limituję czasami swój potencjał, bo mi się po prostu nie chce tego robić. I to nie jest dobre podejście, ale no po prostu tak mam. I tak chyba zostanie, bo wiele razy próbowałem to zmienić, ale nie zmienia się to. Chociaż teraz się trochę zmieniło, siedemdziesiąt kilo robię, które nigdy nie robiłem, ale no, nie jestem kurde ide- idealnym sportowcem, też mam swoje wady i moja wada jest taka, że jak widzę, że nie lubię ćwiczenia, to mi się czasami nie chce go zrobić i limituję to, co naprawdę potrafię zrobić. Więc dobra, lecimy. <laughs> Limituję swój potencjał. <laughs> Dobra seria to była. Dobra, zrobimy osiemdziesiąt. Nigdy nie lubiliśmy osiemdziesiąt. Dzisiaj mam taką motywację, żeby zrobić tyle, bo nowe maszyny, ale na przykład za dwa tygodnie jak będę robił nogi, to ja tyle nie będę wyciskał. Dobra, zrobimy tą ostatnią serię. osiemdziesiąt kilo. Dopiero zauważyłem na tamtym filmiku, że tutaj moje gołe nogi widać. <laughs> Chyba nie wiem, czy teraz to widać, ale na tamtym było widać. Bo ja tu rozpinam trochę, żeby powietrze było.
Za ciężko. Damy na sześćdziesiąt, lecimy po prostu jak najwięcej. Dobra, koniec treningu. Jak mówiłem od początku, zrobili idealnie tą siłownię, że w końcu będę mógł zrobić normalne sesje tam, gdzie mogę mieć cel. Na przykład na maszynie. Mój cel był zawsze, żeby wycisnąć maksymalny ciężar. I to było osiemdziesiąt kilo, ja to zrobiłem na luzie, a teraz mam sto dwadzieścia pięć i mogę do tego pracować, więc w końcu mam nowe cele na siłowni, mam więcej motywacji, żeby tu przychodzić i wykonać te cele, które sobie ustawiłem. Więc dziękuję, że oglądaliście i widzimy się na następnej sesji. To nie będzie klata, normalnie bym zrobił klatę, ale jakbyście nie zauważyli, klatę wrzuciłem już o wiele wcześniej. Ja robiłem te sto pięćdziesiąt kilo na klatę wtedy, kiedy robiłem całą sesję na klatę, tylko że woliłem to wrzucić o wiele wcześniej, bo to był taki inny filmik. To nie był filmik, że pokazuję całą sesję, tylko to był tylko filmik na wyciskaniu, żeby pokazać, ile potrafię na klatę wycisnąć. I wtedy właśnie robiłem tą klatę i to było wczoraj. Więc ten filmik wychodzi dwa tygodnie po tym filmiku na klacie, ale ja go wrzuciłem o wiele wcześniej, bo właśnie to był inny filmik, wiecie, o co chodzi? Więc następny filmik to będzie bicepy i tricepy pewnie, albo bicepy i plecy. W sumie może bicepy i plecy zrobimy, bo są tyle nowych ćwiczeń na plecy, że chcę je pokazać. Jeszcze raz dziękuję, że oglądaliście, dajcie suba, lajka i widzimy się w następnej sesji. Trzymajcie się.